Przygotowałam listę ewentualnych prezentów dla osób, które lubią się uczyć języków, która bazuje na tym, co oczywiście mnie się podoba i co ja uważam, że byłoby w takiej sytuacji fajnym prezentem. Na sam początek powiem Wam, że już w tej chwili pojawił się też mój nowy planer na dwa tysiące dwudziesty, a właściwie na jakikolwiek rok. Więc pierwszą rzeczą, jaką mogę polecić, to jest oczywiście w tym przypadku mój <laughs> planer językowy, który w tej chwili ukazał się w nowej wersji, jest w całkowicie nowej szacie graficznej, jest przepiękny, ja jestem w nim zakochana i jestem z niego bardzo zadowolona. Współpracowałam z graficzką przy tworzeniu tego planera w tamtym roku też, ale ten zeszłoroczny nie tak bardzo mi się podobał, natomiast ten jest naprawdę śliczny i jest utrzymany w takiej kolorystyce beżowej, co sprawia, że okładka również jest taka mm, uniwersalna, zresztą tutaj ją widzicie, co sprawia, że nadaje się i dla mężczyzn, i dla kobiet. Także nie ma już różowego planera. W tamtym roku był niebieski, a teraz jest beżowy. Także planer jest. Pojawiła się też tam jedna nowa strona z planowaniem kwartalnym. Także no, taki planer jest moim zdaniem całkiem fajną opcją. To jest oczywiście planer do samodzielnego druku, to jest plik P D F i można sobie to wydrukować w ładny sposób. Jeśli jest to przeznaczone na prezent, to można też spiąć w punkcie ksero w jakiś fajny sposób. Także okładka jest też już dosyć reprezentacyjna, jest w końcu naprawdę ładna i jest odpowiednia do drukowania, ponieważ nie ma tam zbyt wielu kolorów na niej. Także mnie się ten planer bardzo, bardzo podoba i oczywiście do tego planera i do wszystkich innych pozostałych ewentualnych prezentów linki znajdziecie pod filmem. Kolejny prezent, który można sprawić osobie, która lubi się uczyć języków obcych, to jest oczywiście abonament na Netflixie lub H B O Go. Ja całą moją naukę języków tak naprawdę bazuję na oglądaniu seriali i w tej chwili, ucząc się rosyjskiego, również oglądam bardzo dużo seriali. A zresztą za niedługo nagram Wam też film o moich ulubieńcach, właściwie całego roku, bo już od dawna nie robię ulubieńców sezonu. I pojawi się tam też kilka seriali rosyjskich i kilka seriali Netflixowych i również jeden serial z H B O Go. Także naprawdę bardzo, bardzo polecam te abonamenty, bo i Netflix, i H B O Go to jest naprawdę kopalnia przeróżnych filmów i seriali w przeróżnych językach.
I nawet jeśli jakiś film jest amerykański albo jakiś serial jest powiedzmy amerykański, to czasami jest dostępny w wielu językach do oglądania. No a poza tym są tam oczywiście również dostępne seriale czy filmy w oryginalnej wersji językowej. Jeśli się ktoś uczy na przykład hiszpańskiego czy włoskiego, angielski, niemiecki, to wiadomo. No, również w przypadku rosyjskiego można tam znaleźć coś dla siebie, aczkolwiek w tym przypadku akurat naprawdę mało. Także jest to super, super opcja. Są dostępne napisy w języku, w którym jest, w którym w języku oryginalnym są dostępne napisy w innych językach. Jeśli na przykład nie oglądamy w języku oryginalnym, bo chcemy oglądać amerykański serial, ale po niemiecku, to możemy sobie równie dobrze włączyć napisy niemieckie lub je wyłączyć, włączyć napisy angielskie, po prostu do wyboru, do koloru. Tutaj tych opcji na Netflixie jest bardzo dużo, co kto lubi. No i na H B O również są niektóre seriale czy filmy, których nie ma dostępnych na Netflixie. Więc moim zdaniem to jest super fajny prezent. Jeśli wiecie, że dana osoba jeszcze z Netflixa nie korzysta, no to to jest po prostu taki złodziej czasu. Ale to jest oczywiście łączenie przyjemne, przyjemnego z pożytecznym, czyli to, co ja zawsze robię i to, co ja zawsze polecam robić, żeby właśnie oglądać coś fajnego i przy okazji się uczyć. O tym, jak się tego wszystkiego dokładnie uczyć właśnie z seriali, filmów, między innymi o tym, będę mówiła też na moim kursie Jak się uczyć języków, który ukaże się już niedługo, ale nie jestem pewna, czy zdążę z nim jeszcze w grudniu, także tego na tę chwilę jeszcze nie wiem. Linki zarówno do Netflixa i H B O Go znajdziecie oczywiście pod filmem. No i teraz kolejna rzecz to oczywiście książki. Książki w języku obcym. I tutaj e, możecie wybierać spośród różnych easy readerów albo tak zwanych graded reader, e, czyli dopasowanych do poziomu. I to jest całkiem fajna opcja, dlatego że mm, kiedy znamy jakiś język na jeszcze nie tak dobrym poziomie, to przeczytanie na przykład całej powieści w tym języku takiej oryginalnej może być wyzwaniem, dlatego że jest tam naprawdę bardzo dużo, e, bardzo dużo słów, które dana osoba może jeszcze nie znać. Co innego jest z poradnikami, które są dość łatwe, natomiast jeśli chodzi o powieść, a tym bardziej taką, gdzie jest jakaś tajemnica, jest jakaś zagadka, jakaś powieść detektywistyczna, kryminał, coś takiego, to już jest bardziej skomplikowane. Także w takich przypadkach polecam naprawdę te easy readery. I bardzo często jestem pytana o to, gdzie takie easy readery znaleźć. Na przykład tutaj znowu skarbnicą wszelkich książek, easy readerów, właśnie książek dopasowywanych do poziomu, jest oczywiście Amazon. Z tego, co ja wiem, to dla Polski jest przypisany Amazon niemiecki i w tej chwili już nawet nie trzeba się martwić językiem, ponieważ wchodząc na Amazon kropka D E od razu wyświetla nam się Amazon w języku polskim. Tam na tym Amazonie można znaleźć po prostu wszystko, jakiekolwiek książki.
Więc jeśli powiedzmy chcecie mm, znaleźć książkę w języku angielskim, ale taką dopasowaną do poziomu powiedzmy B jeden, to wystarczy sobie wpisać Easy Reader English B jeden albo Graded Reader English B jeden i wtedy dostaniecie różne tytuły w wynikach i możecie sobie wybrać, co chcecie. Oczywiście można również kupić um, takie, taką książkę w formie e-booka, ale jeśli to jest prezent, no to lepiej jednak już wybrać wersję papierową, wydaje mi się. Te książki z Amazona są wysyłane naprawdę błyskawicznie. Przy zakupie można sobie jeszcze wybrać opcję dostawy i wybrać wysyłkę super szybką, ale tak naprawdę z mojego doświadczenia wynika, że jeśli dana książka jest naprawdę wysyłana przez Amazon, to ona jest po dwóch dniach w Polsce. I teraz książki, które no, moim zdaniem na pewno się spodobają osobom, które uczą się języków. To są wszelkiego rodzaju książki z dziedzin, które te osoby interesują lub w których te osoby pracują i na przykład przyda im się słownictwo w pracy. I takimi książkami są te wszystkie takie poradnikowe książki z serii po polsku, nie wiem jak to się nazywa, po angielsku to się nazywa For Dummies, chyba po polsku było dla idiotów, straszna nazwa. I odpowiednikiem tych książek w języku niemieckim jest seria für Dummies. I do tego zostawię Wam linka tutaj właśnie też pod filmem. Ja po prostu na Amazonie w polu wyszukiwania wpisałam für Dummies i tam jest cała lista wyników wyszukiwań. I tam jest po prostu wszystko. Tam jest o psychologii, o różnych technicznych rzeczach, co się może przydać osobom w różnych technicznych zawodach, o chemii, fizyce, jakichkolwiek dziedzinach nauki, wszystko, po prostu wszystko. O czym by się nie pomyślało, na pewno jest do tego książka z serii für Dummies. Um, oczywiście to może być również w języku angielskim, czyli for Dummies. Um, możecie więc sobie zmienić to wyszukiwanie i po prostu wpisać for Dummies. Wtedy będziecie mieć książki w języku angielskim do wyboru. Także tam tego po prostu jest całe mnóstwo. Do każdej dziedziny, do każdej możliwej branży, do wszystkich możliwych zainteresowań. Na pewno seria For Dummies albo für Dummies jest albo w języku angielskim, albo w języku niemieckim. W innych językach to też musielibyście tutaj zobaczyć, jak to się po prostu będzie nazywać w tym języku, który Was ewentualnie interesuje lub tę osobę, dla której chcecie kupić prezent.
Ale ja nie jestem w stanie podawać takich linków dla wszystkich możliwych języków. Kolejna super opcja na prezent dla osoby lubiącej się uczyć języków to jest oczywiście audiobook z Audible. I tutaj też um, można spokojnie korzystać z wersji Audible D E. I um, na każdej wersji Audible, z tego co ja wiem, jest, są dostępne wszystkie, wszystkie audiobooki, które są dostępne na całym świecie. Na Audible oczywiście, nie we wszystkich różnych księgarniach audiobookowych na świecie, tylko te, które są dostępne na Audible w, w Stanach Zjednoczonych, są również dostępne na Audible w Niemczech, czy w U K, czy w jakimkolwiek innym kraju, gdzie Amazon w ogóle działa. Także mamy tam również audiobooki po włosku, po hiszpańsku, po francusku i w wielu różnych innych językach. Oczywiście Audible należy do Amazona, dlatego tutaj właśnie też powiedziałam Amazon, bo również te audiobooki, z tego co wiem, chyba jeśli jeszcze tak jest, to można też kupić przez, przez Amazona, przez stronę Amazona, ale warto też po prostu korzystać ze strony Audible, żeby od razu dostawać wyniki wyszukiwania w, w audiobookach, z audiobookami. I w ogóle tutaj jest też taka fajna opcja dla osób uczących się języków, że można sobie kupić e-booka i można sobie kupić audiobooka i jednocześnie czytać i słuchać. I przeważnie jest na Amazonie tak, że jeśli się kupuje na przykład e-booka, to wtedy audiobooka można kupić po niższej cenie i na odwrót. Wtedy oczywiście takiego prezentu nie da się wręczyć fizycznie, bo to jest audiobook czy e-book, więc można po prostu w ładnej kopercie jakąś ładną kartkę podarować z informacją, że coś takiego jest i czeka na tę osobę. Linka do Audible oczywiście znajdziecie również pod tym filmem. I teraz kolejna rzecz. Tak sobie myślałam, co jeszcze mogą lubić osoby, które uczą się języków i co lubię ja oczywiście, i to są wszelkiego rodzaju zeszyty. Pisanie w nauce języków jest bardzo ważne. Ja sama piszę bardzo dużo, kiedy się uczę. Teraz w tej chwili piszę bardzo dużo w języku rosyjskim. Także zeszyty naprawdę zawsze się przydają, a jeśli one są piękne, to w ogóle chce się w nich pisać. I jednym z takich producentów bardzo fajnych zeszytów, notesów jest firma Legami i to jest firma włoska. Ja na przykład mam taki zeszyt, no po prostu jest świetny. On jest troszkę mniejszego formatu. Ja go kupiłam na lotnisku w, w Bergamo, kiedy byłam w tym roku jakoś z sześć tygodni temu we Włoszech. I on jest po prostu cudny i to jest zeszyt, ja osobiście takie uwielbiam akurat w linie, a nie w kratkę.
I pod filmem podam Wam jeszcze kilka innych linków do miejsc, gdzie można kupić naprawdę piękne zeszyty. To jest na przykład um, taki blog Ogarniam się, to jest um, sklep Rzeczownik, um, także do tego znajdziecie linki też tutaj pod filmem. Zobaczcie sobie, te zeszyty są naprawdę piękne, także myślę, że osoba, która musi dużo pisać, będzie z takiego fajnego prezentu zadowolona. No i fajnym prezentem, ale chyba tutaj najdroższym już um, z tych wszystkich są oczywiście bilety lotnicze lub w ogóle fajna wycieczka do kraju, w którym mówi się tym językiem, którego uczy się dana osoba. Bilety lotnicze w tej chwili nie są takie drogie, więc no aż tak drogi prezent to nie jest. Myślę, że jednak całkiem przystępny, przystępny cenowo i to będzie na pewno super radocha dla takiej osoby. Kolejny prezent, o którym zapomniałam powiedzieć, to jest czytnik w ogóle e-booków, czyli Kindle. Ja mojego Kindla też dostałam w prezencie bodajże osiem lat temu i do dzisiaj go używam i uwielbiam. Kindle ma taką fajną funkcję, że po prostu też łączy się z internetem i można bezpośrednio z niego wejść na Amazon i zakupić sobie książkę jednym kliknięciem, więc to jest świetna opcja. Poza tym ma oczywiście również słownik, można sobie zaznaczać nowe wyrazy. Jeśli ktoś czyta <clears throat> na Kindlu, na samym, na samym urządzeniu Kindla, to wtedy to wszystko jest zaznaczane na szaro. Natomiast jeśli czyta się na aplikacji Kindle na telefonie, to wtedy są bodajże cztery kolory dostępne do zaznaczania nowych wyrazów, wyrażeń w tekście. Także moim zdaniem świetna opcja, ale oczywiście do tego nie trzeba mieć samego Kindla, bo można mieć po prostu telefon z aplikacją Kindla i tyle. Natomiast sam Kindle jest moim zdaniem świetny, dlatego że mm, można tam regulować światło, więc kiedy jest ciemno, można sobie to światło bardzo zredukować i wtedy na przykład jeśli ktoś śpi albo powinno być ciemno, to wtedy tylko światła z tego Kindla za bardzo nie widać, to światło tak nie bije na wszystkie strony. On się też sam wyłącza, więc jeśli ktoś zaśnie przy czytaniu, to nic się nie stanie, bo Kindle za chwilę się wyłączy. No i można tam zmieścić ogromne ilości plików z książkami. I można tego Kindla mieć zawsze przy sobie w podróży na przykład, więc ja zawsze do samolotu biorę Kindla, dlatego że nie zawsze mam możliwość podładowania telefonu. Czasami nie mam powerbanka, bo akurat mój powerbank jest dosyć ciężki, więc nie zawsze chce mi się go brać, więc nie mogę korzystać z telefonu, ale Kindle, bateria Kindla trzyma bardzo długo i spokojnie sobie mogę podczas lotu y, korzystać z niego i później ewentualnie doładować, jak już jestem na miejscu, ale mm, nie wiem, czy kiedykolwiek mi się zdarzyło, żebym to w ogóle musiała robić, dlatego że naprawdę bateria na Kindlu trzyma wiele, wiele, wiele godzin. No i ostatnią propozycją, którą dzisiaj dla Was mam, o której pomyślałam, to jest karta podarunkowa do jakiejś fajnej księgarni językowej albo chociażby do Empiku. Tam też są książki dostępne w językach obcych, można je zamówić online, można je kupić też w księgarniach stacjonarnych. Niektóre Empiki mają taką możliwość, przynajmniej w języku angielskim, albo do jakiejkolwiek innej księgarni, jeśli chcecie. To myślę, że z takiego prezentu też taka osoba będzie zadowolona. Także tak wygląda moja lista. Oczywiście, gdyby ktoś chciał, może ewentualnie podarować również komuś jeden z moich webinarów, czyli jak szybko uczyć się niemieckiego, czy jak szybko uczyć się angielskiego. To są webinary, które zajmują się gramatyką głównie i one są przeznaczone dla osób tak przynajmniej na poziomie powiedzmy A dwa. One się przydają oczywiście osobom na wyższych poziomach również, B jeden, B dwa jak najbardziej, natomiast myślę, że nie niżej niż A dwa, dlatego że wtedy po prostu taka osoba by nie za bardzo wiedziała, o co chodzi w tym wszystkim. Ale jeśli chcecie taki webinar komuś sprezentować, to jest oczywiście wszystko online, więc tutaj to jest troszkę problematyczne. Gdyby tak jednak się zdarzyło, że koniecznie chcecie, to wtedy możecie po prostu do mnie napisać i to ze mną w jakiś sposób ustalić i wtedy zobaczymy, jak to zrobić, bo to się da zrobić, tylko nie bezpośrednio. Więc w takim przypadku najlepiej się ze mną skontaktować i wtedy sobie ustalimy, jak to zrobić. To już wszystkie moje propozycje dla Was. Mam nadzieję, że coś z tego Wam się przyda, że coś Wam się spodobało, że coś Was zainspiruje do tego, żeby obdarować osobę, która lubi się uczyć języków, albo samych siebie. To jest zawsze fajna opcja. No i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje. No i życzę Wam miłego okresu przedświątecznego. Pa, pa!